Tworząca stożka o kącie rozwarcia alfa ma długość 8. Pole powierzchni całkowitej tego stożka jest równe 48pi. Oblicz objętość stożka oraz miarę kąta alfa. Zaczynamy od wykonania rysunku poglądowego do tego zadania, czyli rysujemy stożek, a tak naprawdę jego przekrój poprzeczny, czyli trójkąt równoramienny. No i oznaczmy sobie na tym rysunku wszystko to, co wiemy. Ten kąt rozwarcia wiemy, że ma mieć miarę alfa, to podpiszmy sobie, że tutaj jest alfa, tutaj jest kąt prosty, to jest wysokość naszego stożka, oznaczmy ją sobie może literką H. Wiemy, że tworząca stożka ma długość 8, to podpiszmy, że tu jest 8, a tu jest R, promień podstawy stożka. Gdybyśmy narysowali podstawę, to tutaj byłoby koło. No i my musimy obliczyć objętość tego stożka, czyli będziemy musieli tak naprawdę policzyć pole podstawy, czyli promień i wysokość h, a także przy okazji jeszcze będziemy musieli sprawdzić, jaką miarę ma kąt alfa. No to wykorzystajmy dane, które mamy podane w treści zadania. Wiemy, że pole powierzchni całkowitej stożka jest równe 48pi. Pole powierzchni całkowitej to jest pole podstawy, czyli pi r kwadrat plus pole powierzchni bocznej, czyli pi rl. No i wiemy, że to ma być równe 48pi. Na początek takie równanie możemy podzielić stronami przez pi. Wówczas zostanie nam po lewej stronie r kwadrat plus rl. W zasadzie to pod L mógłbym podstawić od razu 8, bo wiem, że tworząca jest równa 8, czyli zamiast pisać r razy L, to napiszę 8r, to się równa i po prawej stronie po prostu 48. Mamy równanie kwadratowe ze względu na r, no to przenieśmy wszystko na jedną stronę. Minus 48 to się równa 0 i teraz albo licząc deltę, albo zamieniając lewą stronę na postać iloczynową, wyliczamy, ile r jest równe. Ja zamienię na postać iloczynową r plus 12 razy r minus 4 to się równa 0, 12 razy minus 4 to jest minus 48, a 12r minus 4r to jest 8r. No i z postaci iloczynowej odczytujemy, że r może być równe minus 12 lub r może być równe 4. To r odrzucamy, możemy napisać, że nie należy do dziedziny, ponieważ musi być długość dodatnia, a nie ujemna, czyli bierzemy tylko r równego 4. No i gdy wiemy już, że tutaj mamy długość 4, tutaj także mamy długość 4, tutaj jest 8, a tutaj również jest 8, bo to także jest tworząca, no to widzimy, że tutaj mamy trójkąt równoboczny. 8, 8, 8. Wszystkie kąty mają tą samą miarę, czyli tutaj mamy 60, tutaj mamy 60 stopni, no i również kąt alfa jest równy 60. No to od razu możemy napisać, że ponieważ trójkąt jest równoboczny, to alfa jest równe 60 stopni, no już jedną odpowiedź do zadania mamy.
Pozostało jedynie policzyć objętość, czyli będziemy musieli policzyć, ile jest równa wysokość h. Również możemy z trójkąta równobocznego napisać, że h jest równe a pierwiastków z 3 przez 2. Nasz bok trójkąta równobocznego a jest równy 8, czyli 8 pierwiastków z 3 przez 2. Mamy wysokość h, no to liczymy objętość. Napiszmy, że objętość stożka to jest 1 trzecia razy pole podstawy, czyli pi r kwadrat, bo to jest koło o promieniu r, razy jeszcze wysokość h, czyli to się równa 1 trzecia razy pi razy r kwadrat, 4 do kwadratu 16, razy h, czyli razy, o tu się skróci, h wyjdzie równe po prostu 4 pierwiastki z 3, czyli tu mnożymy razy h, czyli razy 4 pierwiastki z 3, no i to wychodzi równe 16 razy 4 to będzie 64, jeszcze mamy pierwiastek z 3 i jeszcze mamy pi, a pod ułamkiem w mianowniku mamy 3. No i tyle jest równa objętość naszego stożka. No i to jest druga część odpowiedzi do tego zadania. Kąt alfa jest równy 60 stopni, a objętość jest równa 64 pierwiastki z 3 jeszcze razy pi na 3.